Siemano, z tej strony Henkiel. To będzie pierwszy unboxing na moim kanale. Czekajcie, trochę sobie oddalę obraz. Ok. I będzie to unboxing dwóch kostek Rubika od magicznej kostki. Ok, bierzmy się za rozpakowanie. O, dobra. To ja odpakuję tą folię i zaraz do Was wracam. Ok, już do Was wracam. Otworzyłem już. W środku były naklejeczki. Set naklejek z Diana, bardzo dziękuję. I niestety trochę mi się rozwaliło pudełko z Shengshou Aurory przy otwieraniu tego. No niestety lipa. No ale trudno. Teraz przejdźmy do tych kostek. Tutaj już nie ma się co żalać nad tym pudełkiem. Można je tylko bardziej zepsuć. Ok, tutaj mamy kosteczkę Shengshou. Wymiary porównamy do kostki Moyu. Jak widać, takie pół milimetra mniejsza się wydaje. No. Dobra. Zobaczmy, jak się rusza. O. Rusza się bardzo przyjemnie. Cicho. I myślę, że to będzie moja główna kostka. Bo moju, nad moju trochę nie umiem zapanować. I mamy jeszcze kosteczkę Fangshi Shishuang. Kostkę, na którą czekałem najbardziej. Mm, otworzę sobie od góry. Ok. O, mamy kosteczkę. Jak można zauważyć, nie wiem, czy coś widać. Tutaj nie ma naklejek. Tylko tutaj mamy taką jakby naklejkę T T logo. No i dobra. Kostka porusza się bardzo szybko. Jeszcze jestem zaskoczony. Fajny feeling jest bardzo. Porównamy jeszcze wymiary do kostki Diane. Też wydaje się o milimetr mniejsza. Hmm. Jakieś, czyli że ma jakieś czterdzieści dziewięć milimetrów. Dobra, więc to był unboxing tych dwóch kosteczek. Ich recenzja pojawi się w najbliższym czasie oraz porównanie do innych kostek. No i co, dzięki za oglądanie i na razie.